Dzień dobry, witamy w programie w Sportowym Tonie. Adam Gronau, witam sportowo, ale również świątecznie. Moim i Państwa gościem dzisiaj, jakże wyjątkowo i niesamowicie jednorazowo, jest nasz ekspert sportowy Dariusz Dudkiewicz. Witaj, Darku.
Witaj, dziękuję za zaproszenie.
Dzisiaj po raz pierwszy, premierowo akurat w dniu świątecznym.
No, święta, święta, a później co będzie? Po świętach.
A, póź- a po tym, co będzie później, porozmawiamy już za kilka chwil, ale z racji tego, że znajdujemy się w tematyce absolutnie świątecznej, dzisiaj nasz program będzie w wersji właśnie tejże, właśnie innej, stworzonej specjalnie dla Państwa. Sportowe święta, czyli temat tego, jak sportowcy, ludzie, którzy zarabiają ogromne pieniądze i których podziwiamy i oglądamy, spędzają ten niesamowity czas. Darku, piłkarze mają straszny ból z tym, żeby usiąść w Wigilię czy w Boże Narodzenie i cieszyć się tym całym jedzeniem, tak jak my, zwykli ludzie.
No, my zwykli, zwykli ludzie możemy się cieszyć, ale już sportowiec, piłkarz szczególnie, e, jadąc na urlop do domu, dostał rozpiskę, dostał sport tester, który rejestruje. Tak, sport tester to jest taki coś fajnego, takiego zakładanego tutaj, proszę Ciebie, na ciało.
Sport tester, co to jest?
Sport tester przede wszystkim mierzy w trakcie wysiłku, który piłkarz w czasie wolnym powinien wykonać, mierzy tętno, mierzy, odpo- da odpowiedź trenerowi, jak się prowadził.
Jak się prowadził, to każdy powinien prowadzić się na własną rękę tak naprawdę, ale z drugiej strony nie da się tego zdjąć. Sport tester. Siadam do Wigilii, chcę się najeść, objeść, jest, jestem u mamy.
Możesz, Adamie, możesz jeść, możesz wszystko robić, tylko mówię, sport tester jest zakładany na czas treningu, bo piłkarze w święta muszą pobiegać. To nie jest tak, że oni spokojnie sobie siedzą. Nie, on rano, poranek zaczyna od biegu, musi pobiegać i robi to na określonym tętnie. I stąd ten sport tester, który jest później po powrocie podłączany do systemu, który da odpowiedź, czy ten pan się lenił, czy nie.
Mhm.
A jeść może ile chce. Poza tym jeszcze są wagi, pamiętaj o tym.
Pracujesz w klubie sportowym, powinieneś wiedzieć, jak to wygląda z pierwszej ręki, jak to jest, kiedy piłkarze wracają po tej przerwie związanej ze świętami do treningów, do zgrupowań.
Tak.
Tak rzeczywiście jest, że oni się tak idealnie prowadzą, czy jednak gdzieś tam chodzą na boki?
Znaczy na boki nie chodzą. Najbardziej chyba kulinarne boki, tak to nazwijmy, bo dwanaście miesięcy się oszczędzali, to jednak te potrawy działają na ich wyobraźnię, na ich kubki smakowe i Adamie, myślę, że nie, wszyscy się, się dobrze prowadzą. Nie, rzadko który wraca z, z nadwagą.
Czyli jednak piłkarz, mimo to, mimo tego, że ma święta, ma swój czas wolny, robi wszystko, żeby zostać w tej dobrej formie, a co więcej, drodzy Państwo, my kiedy mamy Wigilię, kiedy mamy pierwszy dzień świąt, drugi dzień świąt, możemy leniuchować, odpoczywać, robić co nam się żywnie podoba, a taki piłkarz na przykład musi co? Biegać, ćwiczyć, dbać o formę i pomimo tego, że ma wolne, nie zapominać o swoich zasadach zdrowego i dobrego prowadzenia się. Dobrze się prowadzą?
Zgadza się, oni wiedzą.
Bo ja czuję, że taki makaron na uszy mi nawijasz.
Nie,
Że krystaliczni ludzie, że ojej, tacy wspaniali, tacy dobrzy. Ja tego nie widzę.
Adamie, ja wierzę w to, jestem święcie przekonany, że każdy piłkarz, szczególnie grający w klubach profesjonalnych, dba o siebie, bo po, po jakimś okresie on za to zapłaci, niestety. Tłuszcz się odkłada na wątróbce i co dalej? Gdzieś, gdzieś zapłaci za to, naprawdę. Zdrowiem.
Ty wierzysz, ty wierzysz w piłkarzy, którzy dbają o siebie i którzy dobrze spędzają święta, dobrze, czyli zdrowo i sportowo. To tak jakbym ja powiedział, że wierzę jeszcze w świętego Mikołaja. To jest dokładnie wypisz, wymaluj, ten sam przykład. A z kolei odchodząc od tematu skoczków, od tematu właśnie piłkarzy do skoczków, oni również mają niewesoło, bo już jeszcze w trakcie świąt zresztą odbywają się turnieje, odbywają się zawody. Skoczkowie skaczą, a wyobraźmy sobie takiego najedzonego, przejedzonego skoczka, to gdzie on poleci? On wyskoczy, a później to w dół tylko i wyłącznie.
Spada metr za, ból, za progiem, spada, już nawet nie doleci do buli. Na pewno.
Czyli, drodzy Państwo, tak zazdrościmy tych pieniędzy, tych laurów, sławy, sukcesu, a z drugiej strony pomyślmy o tym, że oni wcale takiego kolorowego życia aż wcale nie mają. Muszą o siebie dbać, trenować, być, żyć według tego, co robią na co dzień. Tak jak mówi nasz ekspert sportowy, podobno wie, co mówi. Wierzę mu na słowo, aczkolwiek wydaje mi się, że ci piłkarze to tylko i wyłącznie pojedynczy. Dbają, trenują, znam takich, ale tylko i wyłącznie kilku. A cała reszta to tam.
Uwierz w świętego Mikołaja.
Ja już uwierzyłem, ale w twoich piłkarzy jakoś nie bardzo. Pozostali sportowcy to nie jest tak, że mówimy tylko i wyłącznie o piłce nożnej, że o skokach narciarskich. To jest bardzo niewdzięczny czas dla wszystkich sportowców, którzy walczą, którzy trenują i którzy chcą osiągać najwyższe laury i uznania. Każdy musi pamiętać o tym, że ta przerwa świąteczna jest, ale najczęściej na to, żeby wrócić do domu.
Zgadza się, tylko rozłąka przede wszystkim każdego sportowca jest bardzo mocno, ciężko jest takim sportowcowi. On ma też swoją psychikę, która i chciałby przede wszystkim się odrestaurować. No jednak bliskość rodziny, okres świąteczny pozwoli mu naładować jakieś akumulatory emocjonalne i więzi, więzi rodzinnych.
Odrestaurować, czyli twierdzisz, że święta spędzają w restauracji.
<laughs> Tak jest. I więzi rodzinne nawiązać, bo to jest jednak ten zastrzyk, który oni potrzebują.
I nie zapominajmy o tym w końcu, że piłkarze Grając w danym klubie, często przenosząc się, nie zawsze mają okazję zabierać swoje rodziny ze sobą, często muszą daleko dojeżdżać, czy tak?
Tak jest.
A te święta są idealną okazją do tego, żeby ten czas spędzić razem, w jednym miejscu.
Spędzić razem, podzielić się opłatkiem, wymienić prezentami, to naprawdę jest bardzo po-, pomocne.
Wzruszyłeś się, widzę. Łzy widzę w twoich oczach.
Troszeczkę. Troszeczkę.
Nie martw się. Ja też przyjdę i podzielę się z tobą opłatkiem.
Odkąd zdjąłem okulary, to widzę, że mi widzi i w innych barwach.
Widzisz świat w zupełnie innych barwach. Patrzysz na mnie i się wzruszasz.
I wzruszam się.
A poza tymi, już wracając, nie odbiegając od tematu, święta, czas powrotu do domu, te kulinaria odchodzą na bok, dbamy o siebie, bo ta przerwa, ta przerwa często nie trwa wcale tak długo. Ona nie jest czasem takim, żeby się wyłożyć, położyć i odpocząć. To jest najczęściej kilka krótkich dni.
Ile mamy tych, tej przerwy? Do piątego stycznia. Praktycznie wszyscy, większość sportowców piątego stycznia wychodzi już na plac treningowy. Już zaczyna ciężką pracę i tak będzie do pierwszych meczy. Jeśli chodzi o piłkarzy, to już ósmego marca na Dzień Kobiet już będą wszyscy gotowi.
Taki prezent od mężczyzn dla kobiet na Dzień Kobiet. Drodzy Państwo, teraz od świąt bardziej do wydarzeń sportowych z dwa tysiące trzynastego roku. Co, co nas czeka? Co możemy zobaczyć i czego możemy się spodziewać? Jako pierwszy temat poruszymy sprawę, która już dzisiaj została oficjalnie potwierdzona, o której informowaliśmy już w ten weekend z wyprzedzeniem z naszych tajnych źródeł. Arkadiusz Milik oficjalnie podpisał kontrakt z Bayernem Leverkusen. Prawie trzy miliony euro to kwota, którą zapłacił Bayer za Milika na konto Górnika. Milion euro rocznie to jest pensja, którą będzie zarabiał nasz młody piłkarz. I teraz wielkie pytanie, co się stanie z naszym zdolnym, młodym, osiemnastoletnim napastnikiem i jaka czeka go przyszłość? Darku, co myślisz, bo to jest temat absolutnie przyszłości.
No, temat przyszłości. Arek dobrze zrobił, że jednak podpisał ten kontrakt. Na pewno wbrew woli trenera Nawałki, który widziałby go jeszcze, jeszcze przynajmniej pół roku, bo chciał zrobić wynik, ale jego absencja, jego wyjazd na zachód pozwoli kolejnego zawodnika wypromować i Górnik Zabrze będzie mógł przede wszystkim przeżyć kolejny, kolejny rok, bo nie oszukujmy się, gro tych pieniędzy z transferów, gro tych pieniędzy z transferów y, musi przede wszystkim zasilić kasę klubową, która pozwoli spłacić zobowiązania wobec piłkarzy.
Właśnie Milikowi poświęciliśmy w naszych programach wyjątkowo dużo czasu, mówiliśmy o nim. Ja byłem cały czas zdania i dalej jestem tego zdania, że on powinien zostać. Że nie powinien odchodzić, że to jest za wcześnie, to jest pół sezonu i jedna runda w Ekstraklasie. Sporo występów, dobra ilość bramek, aczkolwiek czy nie za wcześnie? Czy Niemcy to nie jest za mocna liga?
To, y, on nie jedzie tam jako zawodnik już grający w pierwszej jedenastce. On dostał zadanie wywalczenia sobie tego miejsca.
I, i to jest dobre dla niego. Element rywalizacji w życiu tego młodego chłopaka jemu pomoże. Jeśli chodzi o pieniądze, mówiłeś o milionie euro kontraktu rocznego.
Hmm. Bajeczna suma.
Bajeczna suma i pogratulować jemu za to, że tak ciężko pracował w ostatnim czasie, żeby jednak taki wynik osiągnąć, bo jest to dobry wynik.
Czyli krótko, uważasz, że ten transfer, to rozwiązanie to dobre wyjście?
Dobre dla dwóch stron, i dla Milika, i dla Górnika Zabrze.
Ja będę się uparcie przekonywał i zostawał przy twierdzeniu, że Górnik sprzedał za wcześnie, że Milik poszedł za wcześnie, że tylko i wyłącznie pieniądze. I nie wiem, czy Niemcy to jest dobry kierunek z racji tego, że u nas trenuje się zupełnie inaczej i ten chłopak będzie musiał bardzo dużo pracować, bardzo dużo walczyć i obyśmy usłyszeli o nim jak najszybciej, chociaż to jak najszybciej to może być nawet rok przerwy dla niego.
Nie sądzę.
Przynajmniej pół roku. I nie licytuj się ze mną dalej. Zostaniemy przy tym. Kolejny temat to reprezentacja Polski. Piłkarska reprezentacja Polski, rok dwa tysiące trzynasty, czyli to, czego możemy się spodziewać. To, co możemy zaobserwować wśród naszych zawodników, to na koniec roku taka pewność siebie, która nam, kibicom, daje pewność dobrych wyników w nadchodzącym roku. Jak czujesz, jak uważasz?
Wspaniałe, wspaniała sprawa, bo pamiętasz, rozmawialiśmy o Macedończykach, jednak że jest to zespół, który umie grać w piłkę. Wielu tych piłkarzy gra w obcych ligach i...
Tylko nie mów mi o meczu z Macedonią. To nie była reprezentacja Macedonii.
Dlaczego?
Nad...
Nie, poczekaj, poczekaj, Adamie, to nie, to nie tak.
No mów.
Przede wszystkim polscy piłkarze pokazali się bardzo dobrze na tle dobrze wyszkolonych Macedończyków.
To nie byli dobrze wyszkoleni Macedończycy. To byli ich jacyś dalecy zmiennicy, dalecy krewni.
Powiem, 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 powiem Ci więcej.
Siódma woda po kisielu.
Paru z tych zawodników, z czego, tak jest, z czego przede wszystkim bardzo liczę na Dominika Furmana, bo brakuje takiego chłopaka w środku pola młodego, bez y, żadnych tam zahamowań, który potrafi pokierować tą grą.
Znam osobiście. Z Bazaru Różyckiego.
Zobacz. I zobaczysz, że w, po nowym roku paru z tych chłopaków z tej reprezentacji, właśnie z tej reprezentacji ligi, zasili pierwszy zespół, bo nasi to też byli rezerwowi, to byli dublerzy i, i zobaczysz, co, co się będzie działo. dwudziestego szóstego marca już będziemy po dwóch kolejnych kolejkach eliminacji do Mistrzostw Świata, już będziemy wiedzieli punktowo mniej więcej, jak będzie to wyglądało, a ten drugi mecz to będzie z San Marino, pierwszy gramy z Ukrainą.
Może wygramy. Mamy zdjęcia zresztą naszej piłkarskiej reprezentacji Polski. Miejmy nadzieję, że jeżeli za chwilę je zobaczymy i na zdjęciach zobaczymy piłkarzy takich uśmiechniętych, zadowolonych, że my jako kibice, jako obserwatorzy również po przerwie będziemy mogli być szczęśliwi i zadowoleni z wyników naszych orłów. Czyli ty obstawiasz, że w dwa tysiące trzynastym roku zadebiutuje młodzież, przyjdzie nowa fala
Nie do końca, nie młodzież, młodzież zasili kadrę, zasili.
i będzie bić się o to, żeby występować i mieć miejsce, choćby takie prowizoryczne.
O miejsce. Oczywiście. I o to właśnie chodzi.
Ty akurat w tym temacie się wyjątkowo z tobą zgodzę. Sam sobie tego życzę. Mecz z Macedonią, pomimo tego, że moim zdaniem to nie była żadna Macedonia, czy przedstawiciele pewnych grup społecznych typu restauratorów, kelnerów, listonoszy i tak dalej.
na których tle nasi zawodnicy mimo wszystko pokazali się bardzo ładnie, składnie, technicznie, z pomysłem, z głową. Milik, Furman to tylko niektóre z przykładów zawodników, którzy w przyszłym roku mogą walczyć i bić się o powołania do pierwszej reprezentacji naszej narodowej kadry. Na koniec zimowo, sportowo, czyli kadra naszych skoczków narciarskich. Ostatnio mówiliśmy o tym, że może być źle, że trener Kruczek może być na aucie, został i chyba dobrze się stało.
Dobrze się stało, popracował Kamil Stoch na skoczni w Ramsau, na warunkach takich treningowych, typowo treningowych, poprawił swoje te elementy, które mu szwankowały. Efektem czego było w sobotnim konkursie drugie miejsce. Już niedziela była troszeczkę gorzej, ale równo jeśli chodzi o całą kadrę skoczków, bo czterech ich mieliśmy w pierwszej trzydziestce. To jest ważne.
Myślisz, że dwa tysiące trzynasty rok przyniesie jeszcze większą poprawę i taki moment, w którym będziemy mogli jak za Adasia Małysza patrzeć, obserwować i dmuchać pod narty, nawet przez telewizor?
Tak będzie, zobaczysz.
Będziemy dmuchać przed telewizor.
Oczywiście. Przynajmniej dwóch skoczków będzie walczyło w pierwszej dziesiątce w turnieju czterech skoczni, który się już niedługo zbliża.
Wróż Dariusz?
Wróż Dariusz.
Czyli jak nie wyjdzie, to będziesz odszczekiwał.
Nie odszczekam.
Na czworaka. W razie czego mamy zakład wizyjny. Pamiętaj, że to wykorzystam w razie czego i cała Polska zobaczy.
Nie, za, nie było zakładu.
Był zakład, tutaj zabraliśmy zakład, będziemy go skrzętnie wykorzystywali. Ja mam nadzieję na tych naszych skoczków, bo nam jako kibicom, jako obserwatorom to się należy. Nie ma Adama Małysza, potrzebujemy już tylko jednego sezonu, w którym nie będzie sukcesu, w którym nie będzie powodzenia, a niestety bardzo duża grupa Polaków może odejść od telewizorów, może przestać obserwować i może tak mocno się zawieść na tej dyscyplinie sportu, że ciężko będzie o powrót.
Nie wierzę w to. Jest głód. Głód skoków narciarskich.
I miejmy nadzieję, że ten głód zostanie nasycony i zasycony najlepszymi wynikami sportowymi. Drodzy Państwo, od nas świąteczne życzenia wszystkiego dobrego i wielu sportowych emocji, zdrowia, szczęścia i radości ode mnie i od Dariusza Dudkiewicza. Teraz zapraszamy na krótką przerwę, po której wywiad z instruktorem strzelectwa sportowego, z panią Martą Misztal. Do zobaczenia po przerwie.